Że Chiny będą pomagały uchodźcom z Ukrainy w Polsce. Jest to przełom, a ta pomoc będzie duża? Ale skąd ta informacja, panie pośle, bo to jest bardzo przełomowa informacja, to co pan teraz powiedział.
To jest informacja oficjalnie po spotkaniu z panią minister spraw zagranicznych Chin i po ostatnim spotkaniu w ambasadzie z panem ambasadorem Chin, który nie tylko potwierdził, wymienił kilka sposobów, jaką będą te środki i pomoc dystrybuowane.
Ale
I pytałem, czy mogę o tym powiedzieć. Powiedział tak, można.
spotkanie właśnie kogo z kim? Pana, tak?
Tak, jako szef grupy przyjaźni polsko-chińskiej w parlamencie zostałem zaproszony na spotkanie.
To jest.
Nie będzie to pewnie duża, no, trudno jest określić, oni w tej chwili zwracają się poprzez swoje regiony, czyli przez prowincje do naszych marszałków z pytaniem, jakiej pomocy potrzebujemy. Pewnie nie będzie to jakaś wielka pomoc, ale jest to też wyraz symbolicznego odejścia i niepopierania rosyjskich zbrodni. To jest bardzo ważne.
Jak dopytywałem, faktycznie pomoc Chin w Polsce dla uchodźców z Ukrainy wciąż jest ustalana. Jeszcze niedokładnie wiadomo, jakiego charakteru będzie miała ta pomoc, albo jaką skalę, czy też jaką wielkość, na przykład finansową. To wszystko jest teraz ustalane, o czym o rezultatach tych ustaleń na pewno będę Was informował.